Cześć, tutaj FULLBRINGERV. W tym filmiku pokażę wam, jak założyć i zrobić fajną stronę na vgh.pl. Klikam tutaj załóż stronę i nas przekierowuje na hpu.pl. Wpisujemy nazwę strony. Administrator, a zajęty. To testo. To dam Fullbringer. Tutaj możemy wpisać nawet byle jaki, bo i tak do niczego nam to nic nie potrzebne. I klikamy instaluj stronę teraz. Zainstalowała się i klikamy testu. Wchodzimy na nasze konto, które podaliśmy. I właśnie teraz, jak wpiszemy wszystkie i klikamy loguj. No to fuck. I za chwilę nastąpi przekierowanie i nic się nie stanie. To trzeba wpisać znowu i kliknąć tutaj ten przycisk autologowanie. Teraz jak klikniemy zaloguj, to już nas zaloguje. Dobra, teraz jak zrobić fajną stronę? Po pierwsze, zarządzaj stroną. Główne ustawienia. Tutaj sobie zmienimy, co będzie tutaj na górze pisało. Na przykład test 3 załóżmy. Banner, czyli herb, który będzie taki wysłałem tutaj, ja sobie ten już przygotowałem, mojego klanu. Tak, tutaj możemy to usunąć, bo to najczęściej ludzie wszyscy usuwają takie rzeczy. Tutaj opis strony, słowa kluczowe, takie szczegóły i tutaj można język zmienić, na przykład na grecki czy coś. I tej skórkę strony jest bardzo ich dużo i więc są małe ograniczenia. Na przykład bierzmy sobie kod 4 Leicht. Zapisz ustawienia i widzicie, herb już jest. Wszystko się już zmieniło. Tutaj czas i data to sobie już takie szczegóły ustawiacie. Dobra, to jak już ustawicie szczegóły, to zarządzaj stroną, menu strony. Tutaj. Jak na przykład nie chcecie, żeby na tym pasku było, załóżmy, linki, to po prostu zjeżdżamy tutaj na dół, usuń i nie ma już tego. Załóżmy szukaj też, niepotrzebne są takie rzeczy. Galeria, kontakt, kategorie. W oku muszę zostawić download.
Kły. Można na przykład, ale to za chwilę. Tutaj jeszcze takie pierdoły ustawiacie, zarządzanie panelami, co na przykład klikniemy tutaj nowy panel. No cheat. Treść panelu to tutaj, jak na przykład chcemy obrazek wstawić, to po prostu mamy adres obrazka i trzeba je wstawić między to a to. Jeszcze będzie link podany w opisie, jak to ładnie zrobić. W sensie ta komenda i zapisz. Panelami. Tutaj trzeba kliknąć włącz, bo tak to nie będzie włączone. I popatrzcie teraz. Wyświetliło się. Tutaj też takie pierdoły. Forum przykładowo. Q. Kolejność pierwsza. Forum Q. 1, 1. Załóżmy, tak tutaj też jeszcze można wszystko usuwać na dół, do góry. Teraz na przykład sobie tam się coś troszeczkę rozszerzyło, na przykład nowy temat Q. Ja mi się po prostu, to było chyba oczywiste, ale zrobiłem to tylko po to, żeby teraz skopiować adres do tego. I można teraz zrobić coś taki myk. Zarządzanie panelami. Daj nowy panel. Załóżmy dywizję. Dywizję. Wklejamy to. I teraz tutaj macie taką komendę, też jest podana w opisie filmiku. Tutaj po prostu musimy to zamienić za to. I na przykład tutaj możemy wstawić jakikolwiek obrazek, jaki chcemy. Żeby po prostu ładnie to wyglądało, tam sobie musicie ściągnąć adres. I teraz klikam zapisz. Tutaj tradycyjnie musimy dać, i to jest dywizję włącz. Możemy dać po prawej stronie, będzie ładniej. Strona główna. I teraz patrzcie. No, obrazek ten już został skasowany niestety. Tutaj po prostu będzie obrazek jakiś. I jak klikniemy lewym na to, to przenosi tam na tą stronę. To jest bardzo fajny sposób do zrobienia różnych fajnych rzeczy. I tak powoli możemy robić swoją fajną stronę i ją rozwijać. Dobra, dzięki za oglądanie mojego filmiku. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Cześć.